W ramach tegorocznej Nocy Muzeów Towarzystwo Koszalińskiej Kolei Wąskotorowej zorganizowało m.in. niewielką wystawę makiet kolejowych. Miejscem prezentacji makiet była hala lokomotywowni, a chętnych do odwiedzenia wystawy podwoził ze stacji Koszalin Wąskotorowy wagon motorowy. Pomimo bardzo niesprzyjającej pogody publiczność dopisała. Oprócz makiet w wąskotorowej szopie znalazły się także stoiska z gadżetami, pocztówkami, książkami, a nawet ze sprzętem bojowym Straży Ochrony Kolei. Po jednej stronie hali stanęła modułowa makieta miejscowych modelarzy, wykonana w wielkości H0. Prezentowano na niej polski tabor w otoczeniu polskiego krajobrazu.
Maciej, modelarz z Torunia, przyjechał do Koszalina z makietą prezentacyjną pod nazwą Baza Transbud. Obok swoje miejsce znalazły dwie PMM-owe makiety, obie będące replikami kwidzyńskiej wąskotorówki. Pierwsza z nich to Nad dachami Kwidzyna, prezentowana dotąd na wielu europejskich wystawach. Druga to model stacji Rusinowo Wąskotorowe, makieta, która również zaliczyła już wiele wystaw w Europie Zachodniej. Za makietami kawałek toru ułożyli miłośnicy kolei ogrodowej. Kiepska, zimna i deszczowa pogoda sprawiła, że zamiast na zewnątrz tor znalazł się na hali, ale i tak radość najmłodszych, którzy skorzystali z jej usług, była ogromna. Nie zabrakło waty cukrowej i kiełbasek pieczonych w ognisku. Tym razem była to rozrywka tylko dla prawdziwych twardzieli, odpornych na deszcz i niską temperaturę.
Wąskotorowy wagon motorowy kursował przez cały sobotni wieczór, przywożąc za każdym razem nową grupę publiczności. Ostatnie kursy odbyły się już po zmierzchu. W końcu była to Noc Muzeów.